Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, jestem Denis Załęcki.
Siemanko.
Podsłuchałem troszeczkę rozmowy dla Clouta, powiedziałeś, że no niesmaczne jest to, co robi Denis. Boże, Natan.
<laughs> Tak, to co robi Natan jest niesmaczne, wiadomo, każdy z nas przesadza, każdy ma dużo za uszami, tak jak mówi Labryga.
<laughs>
No ale my nie przesadzamy aż tak. No to po prostu, no widzisz, on się wypina, liże szyby, no jak tak się można zachowywać, nie? Elegancko.
Też ty i Denis, no jesteście z podobnych środowisk i też najeżdżacie na takie swoje rzeczy, które rozumiecie. A Natan chyba chce tym sprowokować, bo on wciska takie odpowiednie guziki, które ciebie i Denisa Labryga najbardziej denerwują, co?
Tak. Tak, no co on może powiedzieć, nie? No to jest gość, który nic nie znaczy w tym świecie, nic nie znaczy nawet tutaj w ogóle, no to moim zdaniem to jest jakieś zwierzę niewychowane, no i tyle, no jak tak się można zachowywać, to jest naprawdę niesmaczne, aż brzydzenie mnie do tego bierze.
Ja właśnie widziałem, że jak on tam, nie wiem, tyłek wypinał do tej Liza, a
No weź, dostał kopa w dupę i poleciał z 3 metry, no kurwa.
on lizał tę szybę?
Liza, on liza, no to się są ślada te szyby, to jest kurwa idiota, nie? Ile osób to dotykało, a ta szmata to liże, nie?
Powiedz mi, czy spodziewałeś się, że kiedyś będziesz miał do czynienia właśnie z taką osobą, no bo ona, Natan swoim zachowaniem, no mega cię irytuje, chyba bardziej niż ktokolwiek do tej pory.
No tak, no bo nie kontroluje słów, no nie ma takich osób, które mnie tak wkurwiają jak on, nie?
Okej.
Ale wiesz, w taki sposób, że patrzy i się śmieje i tylko i wyłącznie, nie? A krzywdę to aż strach mu zrobić, nie?
A myślisz, że to, co on robi, będzie też miało odzwierciedlenie w oktagonie, że on na ciebie ruszy i tak dalej, czy będzie uciekał?
No gdzie? No i on nie umie ruszyć w kogoś, on to chyba widziałeś walkę z Polakiem, ile Polak od niego, 25 czy 30 kilo lżejszy? Człowieku, to coś kopa mu zajeba, to on 3 salta prawie zrobił. <laughs> To kabaret, nie? Nie walka.
Dobra, powiedz mi, ty wyrwałeś aż lampę, tak? Z tego Icewalla.
Tak, no chciałem mu w dupę wsadzić, dokładnie.
Dobra. A jeśli chodzi o Bu i ciebie, no to troszeczkę wasza walka zeszła na ten drugi plan i Natan tutaj bardziej skupił się na tobie i o tym ludzie mówią, nie? Nie jest to troszeczkę takie dla ciebie też, no nie chcę mówić, że poniżające, ale takie uporczywe, że właśnie ludzie mówią o tobie i o Natanie, a nie o tobie i Wielkim Bu. Bo o tej walce się mówiło też od dawna. Dwóch wielkich chłopów wejdzie, będzie się lało, jest ta niechęć kibicowska i tak dalej, a tutaj jednak Natan wszedł i no mówi się o was bardziej, nie?
Powiem ci tak, dla mnie dobrze. Cicha walka, po cichu dostanie w pizdę. Grubasek. Mniej atencji zdoła, a myślę, że będzie tu tak wysoko, ale no jednak Grubasek nie dostanie tyle atencji, co chciał. No i chodzi załamany troszeczkę, ma zbicie chłopak. No ale rozumiem, no ale nie, może wykupi więcej followów sobie i będzie się cieszył.
Dobra.
A może ja mu wykupię, mówił ostatnio, że to ja mu chyba wykupiłem. <laughs>
Ale po innych konfliktach to jesteś taki cały czas, wiesz, zdenerwowany i tak dalej, a tutaj jednak jesteś zdenerwowany, ale mimo wszystko masz w sobie coś, nie wiem, czy jesteś zażenowany bardziej chyba, co?
No tak, no to słuchaj, no jak taka, wiesz, ktoś ci ciśnie jakiś sznur, jakiś zwykły śmietnik ci ciśnie od frajerów, od dziwek, że cię wyrucha albo coś ci zrobi, no i co zrobisz? Można się jedynie śmiać, nie? Albo go złapać i go udusić.
Ale jedno, co trzeba Natanowi przyznać, to to, że znaleźliście wspólnego wroga z Denisem Labrygą i to was trochę połączyło, nie?
Tak, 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 tak.
Jednak ten wspólny wróg, nie?
Tak, wspólny wróg zawsze łączy, zawsze Przeciwko kurestwu jazda.
To może być takie spoiwo Natan Marcoń do walki twojej z Denisem Labrygą, nie?
No ta walka myślę, że no nie unikniona, no bo takiej walki to raczej tutaj nikt fajnej takiej nie zrobi, jak my, no wiesz, my mamy tam za sobą konflikt, trzeba go tylko odnowić.
Jest nieunikniona, nie?
No i tam będziemy się na pewno, nie?
Jeszcze kończąc, chciałem zapytać, bo usłyszałem, że w Fortunie najwięcej osób w ogóle ze wszystkich zawodników Clouta stawiają ludzie na Wielkiego Bu. Na niego jest ten niższy kurs. Jak ty się czujesz właśnie w takiej roli underdoga w tym pojedynku?
Zawsze miałem po prostu jutro klatka zweryfikuje, no i zobaczymy, jak Buła się będzie śmiał. Jest taki pewny siebie, gada, że się tak go bardzo boję, panicznie. To jest gra psychologiczna, dobrze każdy wie, jak jest. Zobaczymy jutro.
No i pytanie, czy te fajerwerki jednak będą w oktagonie?
Co tu się dzieje teraz?
Studio Fortuny.
A, okej.
I czy te pytanie, czy te fajerwerki jednak z Bułą będą jutro w oktagonie?
No, tam będą ogromne.
Będą? Możemy być spokojni, tak? Bo jednak ten pojedynek jest najważniejszy.
Zobaczycie, co to jest naprawdę mocna K1, nie?
Czyli pokonujesz Bułę i wchodzisz do Natana, tak?
Oczywiście, pokonuję bułę i lecę.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.
Najlepsze antyfakty w internecie.